Cześć, witam was w moim drugim odcinku z Margonem. Dzisiaj będziemy wybi- chcieli wybić więcej levela już. To zaczynamy. Dzisiaj teraz nagrywam moim nowym programem i padnę. Ja się właśnie ich boję. Dobra, pauza. Dobra, jesteśmy ponownie. Idziemy dalej ekspić. A tak ze spraw organizacyjnych. Jak ktoś gra na moim, to niech mnie zaprosi, bo najprawdopodobniej będę zakładał swój własny klan. Jak tylko wbiję pięć zero. Jak na razie to dość mało unikatów. Jedno, tylko jedno hero. Jedno leko. Z tamtych lepiej nie podchodzę, bo opadnę. Mi się nie chce znów czekać. Gdzie byście mi polecili expić od pięć zero? Coś w nowych galaretach to mi się nie będzie chciało. Ale zawsze będę nieraz przychodził. sto osiemdziesiąt osiem k do lewa. Od razu pozdrawiam komandosika. Już mam dwudziestą drugą minutę. Pójdziemy sobie na grupkę czwórek, czterech. Kupię sobie nową kar kartę dźwiękową, to będę, będzie można mnie lepiej słychać. Będę miał lepszy głos. I będzie dobrze. I będę miał lepiej jak nagrywać.
No Marko jestem bardzo często, tylko jak się uczę, to jestem rzadziej. Będę jeszcze sobie zakładał fanpage'a. To to jeszcze tak mogę powiedzieć. A to chyba będę ekspił to pięć zero, a mi się nie będzie chciał. No cztery pięć może pójdę gdzie indziej sobie ekspić. Dobra. Te poty można kupić w Tuznal. Tuzal. O, ja nie mogę, znów padnę. Dobra, i to było na tyle. Dobra, nara. Do widzenia, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Nara.